Hejka kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Postanowiłam, że zrobię taki tydzień ze mną, week in my life. Dawno czegoś takiego nie robiłam, a wiem, że miałam dużo pytań. Pokażę wam po prostu, jak wygląda moje życie teraz po maturze. I zaczynam w sobotę. Dzisiaj planuję bardzo pracowity dzień od rana. Idę właśnie się ogarnąć, idę zjeść śniadanie. Jadę do takiego biura, bo tutaj w domu nie ma zbyt dobrego internetu, jeżeli chodzi o YouTube'a. I tam będę po prostu dodawała filmik i też montowała. Myślałam, że osoby, które mnie lubią, na pewno chcą widzieć backstage mojego życia tak naprawdę. Także e, zaczynamy o godzinie ósmej dwadzieścia trzy w sobotę piętnastego maja. Nie wiem, kiedy ten filmik wleci, ale tak. Ja muszę pościelić właśnie teraz łóżko.
They call me Mister Tibbs.
Excuse me, my name is Yannick. No need to panic. I'm black. I'm built.
Dobra kochani, ja sobie chcę wymalować chociaż rzęsy i w ogóle wstałam, weszłam na Instagrama Blanki Lipińskiej, bo obserwuję po prostu i tam zobaczyłam, co dana relacja i zobaczyłam, że wczoraj zaczęli chyba kręcić drugą i trzecią część filmu trzysta sześćdziesiąt pięć dni. I ja wiem, że są jakby podzielone opinie, niektórym się może podobać, niektórym nie, ale światowego sukcesu nikt jej nie odbierze, nikt nie powie, że nie osiągnęła ogromnego sukcesu, bo naprawdę ja jestem pod wrażeniem. Ja byłam na premierze tego filmu w kinie, potem oglądałam jeszcze dwa razy. Nie zwracajcie uwagi na to, że mam całą powiekę brudną, bo ja tak mam, jak maluję rzęsy i każdy pyta właśnie, jakim tuszem ja maluję rzęsy, więc zaraz wam pokażę. Tak się prezentuje ten tusz. On kosztuje kilkanaście złotych. Ja go kupiłam tak o, jeszcze jak były przeceny w Rossmannie, to wiecie, takie ogromne przeceny, gdzie jest tam minus pięćdziesiąt pięć procent. To wtedy kupiłam ten tusz Naturally Perfect Miss Sporty i powiem wam, że świetnie mi się sprawdza, super wydłuża rzęsy i ma taki intensywny czarny kolor. W ogóle z tego Miss Sporty używam combo, bo używam też z tej samej serii co tusz yy, podkład i też mi się fajnie sprawdza. To jest ten podkład z Miss Sporty. Serio polecam, spoko mi się sprawdza, ale ja ekspertem nie jestem w malowaniu. Ja już dojechałam na miejsce, jestem tutaj w biurze, gdzie wam mówiłam. Właśnie się dodaje filmik. Wy go już na pewno widzieliście, bo to jest ten odnośnie matury, podsumowania. Zapraszam do pracy ze mną, mam tutaj soczek pomarańczowy. Kupiłam sobie nawet bagietkę.
Hej, dzisiaj jest jedenasta, kolejny, kolejny dzień, w którym nagrywam. Będzie to po prostu taki vlog, wiecie, z różnych dni randomowych, tak żebyście wiedzieli, jak to czasami wygląda. Poza tym, poza tymi takimi filmikami już, które są bardziej lepiej montowane, bardziej przygotowane. A więc co, dzisiaj wstałam a, o godzinie ósmej, obudziłam się wcześniej trochę, ale leżałam. Dzisiaj nie czuję się za dobrze, boli mnie gardło. Ostatnio od roku zachorowałam może dwa razy, odkąd się zaczął koronawirus w ogóle nie chorowałam. No ale dzisiaj mnie tak złapało, myślę, że to przez... Dzisiaj jest w ogóle niedziela, a w piątek wyszłam na rynek, tańczyłam, piłam alkohol, zgrzałam się i wydaje mi się, że to wszystko po prostu teraz oddziałuje. Ale mimo to nie chcę, jakby wiecie, zmarnować tego dnia. Jest fajna pogoda dzisiaj, ale ma się rozpogodzić, więc ja idę się troszeczkę ogarnąć. Tutaj mam butelkę wody i do niej e, wycisnę cytrynę. Oduczyłam się tego, że jak jestem chora, wiadomo, nie można się za bardzo wysilać i tak dalej, ale jak jest się chorym, jak się nie czuje za dobrze i wmawia sobie, że jest źle, to będzie jeszcze gorzej. A jak na przykład coś mnie tam boli faktycznie, ale nie będę narzekać i mm, będę żyła tak, jakbym żyła normalnie, gdybym nie była chora, gdyby mnie nic nie bolało, to automatycznie będzie lepiej i wam też to polecam. E, oczywiście nie mówię, że mm, macie nie wiadomo co robić, bo ja też nie czuję się jakoś, nie wiem, strasznie tragicznie. Po prostu czuję, że nie jest normalnie, ale... Ale da się z tym żyć. W ogóle tak sobie wpadłam na pomysł, że... Znaczy wpadłam na pomysł, ja wiedziałam to od razu, że jak będę miała, że skończę szkołę i tak dalej, będę chciała uczyć się języków. I na mojej liście nauczenia się języków jest hiszpański i niemiecki. Najpierw chciałabym się nauczyć hiszpańskiego. A zastanawiałam się, czy uczyć się włoskiego, czy hiszpańskiego. W szkole przez trzy lata uczyłam się włoskiego i bardzo dobrze mi szedł. Swoją drogą bardzo lubię ten język i coś tam pamiętam, ale mogłabym jakby, wiecie, lepiej mówić po tym włosku, no ale coś pamię- pamiętam.
Mi chiamo Natalia, sono polacca, io ho finito la scuola e ho scritto l'esame di maturità.
Strasznie lubię ten język włoski, ale no e, wiadomo, że się zapomina mnóstwo słówek, jak się nie ma z nim kontaktu. Ale stwierdziłam, że pouczę się hiszpańskiego. Um, jakieś tam podstawy z włoskiego mam, hiszpański jest trochę podobny, więc będzie mi się go łatwiej uczyć. Ale wiecie, hiszpański jest bardziej powszechny. To jest chyba drugi albo trzeci najbardziej sławny język na świecie, bo on nie działa tylko w Hiszpanii, wiadomo, Stany i tak dalej. Także bardzo użyteczny i też mi się mega podoba. Więc chcę się zacząć sama uczyć hiszpańskiego bez żadnej szkoły, bez żadnego płacenia, po prostu sama, bo wiem, że tak się da. Ja mam zdolność do języków, zawsze wszystko mi tak w ucho wpadało, więc chcę to wykorzystać. Zainstalowałam też aplikację Duolingo, bo bardzo jest polecana. Język niemiecki uczyłam się w gimnazjum, ale umiałam go. To, co umiałam, to, co miałam umieć, zawsze umiałam, zawsze piątki, szóstki z języków miałam, ale niemiecki to jest taki język, gdzie nie mogłam się do niego przełamać, bo jest dla mnie za twardy, to taki, wiecie, taki mocny, twardy język, a ja raczej takich nie lubię. No ale stwierdziłam, że język jak język, tak, niemiecki też jest potrzebny, też jest na niego popyt i tak dalej. No i warto też znać wszystkie języki w sumie.
Um, więc się przełamałam, ale najpierw chcę hiszpański i mam, i mam taki cel, żeby właśnie mieć kilka języków w życiu. Także zobaczymy, jak mi to pójdzie. Teraz mam na to czas, nie mam wymówek, żeby tego nie robić. Dobra, pogoda serio jest ładna, ja się ogarnę, miałam nic,
Takiego nie robić.
ale chyba sobie porobię dzisiaj jakieś zdjęcia. Teraz damy sobie ten żel z CeraVe. Testuję jakieś takie serum, które kupiłam w Action. Jedna dziewczyna napisała, że jest super, druga, że nie widzi żadnej różnicy po nim. Um, także sama sobie tutaj przetestuję. Dzisiaj też dodaję nowy filmik, poranną rutynę. Mega się cieszę, bo dawno nie było żadnej rutyny takiej fajnej na kanale, a starałam się, jeżeli chodzi o montaż, także jak jeszcze nie widzieliście, to idźcie zobaczyć. W sumie chyba fajnie nawilża to serum. I oczywiście nie możemy zapomnieć o S P F. Nauczyłam się, dorosłam do tego, żeby używać S P F, S P F w końcu. Nigdy tego nie robiłam. Uważałam, że nie jest to takie potrzebne. I idziemy teraz wybierać outfit. Patrzcie w ogóle, jak ja mam kolorami wszystko ułożone. Proszę bardzo, na Vinted znalazłam za chyba jakoś sześćdziesiąt złotych, ale jest mega fajna. No i wiadomo, jakość Nike, także będzie ponadczasowa.
For action. I seen you laughing, your smile is really blind, and I hoped you could tone it down some. But now that I got closer, I really don't even mind it.
Okej, jestem gotowa.
Predictable.
Tak się prezentuje mój outfit.
Of course, I come up to you just because you're so beautiful. Talk about how your beauty is so impeccable, but I'm stuck.
Spodnie są z Shein, pasek jest z H and M-u, bluzka jest z Vinted, tutaj mamy naszyjnik z Shein, jakieś pierścionki.
I stand but listening to the words that you're saying and how you saying this will draw me in closer.
Proszę bardzo, włosy muszę jeszcze poprawić, ale chyba zostawię związane i jeszcze torebeczkę małą dam.
But I should probably pull away. Guess all I wanna say today is carry on your sweet way.
I tak się prezentuje. Włączyłam sobie powiadomienie na tym Duolingo, żeby nie zapominać, że muszę uczyć się. Which of these is the boy? El hombre? How do you say boy? Nino.
Niño.
Dobrze. Kochani, jadłam maka, nie nagrałam wam nic, ale teraz idę do parku się przejść, bo jeszcze jest ładna pogoda. Za minutę wchodzi filmik i muszę na Instastory dać, że wchodzi. Um, także tak, musimy wyjść z auta. W ogóle dajcie znać, mogę kiedyś zrobić takiego vloga z auta, jak jadę gdzieś i będę do was gadała, jakieś Q and A, coś z muzyką. Dajcie znać.
Hej, o Boże. Jest dwudziesty piąty maj, ja jestem chora. Skoro to miał być tydzień w moim życiu, to nie będę pokazywała i udawała, że nie jestem chora, bo jestem. Tylko pokażę się w najgorszym wydaniu, w jakim kiedykolwiek mogłabym się wam pokazać. Although, it would be a great day, guys. Zaczynamy ten dzień! Zacznijmy od sprzątania, bo um, I, I just, I just wasn't good in that. Um, w ogóle jakoś tak mam w głowie, <coughs> że chcę mówić po angielsku. Za dużo YouTube'a, za dużo YouTube'a, I'm sorry bad. Ale chcieliście filmik, w którym będę mówiła po angielsku, so yeah. I would do that. I think it would be in a few days.
Tu mam e, rzeczy z prania. I think it's the time to clean that shit. Okay, posprzątałam jedną półkę i teraz czas na przerwę. Idę sobie zaparzyć szałwię. Na śniadanie dzisiaj mamy super danie, bardzo mm, wyjątkowe płatki. Na nic lepszego mi dzisiaj nie stać niestety. Witam Was o godzinie osiemnastej trzydzieści sześć. Za dokładnie dwadzieścia trzy minuty mam ten angielski z panią z Filipin, który mam. Nie nagrywałam nic wcześniej, bo nic nie robiłam, a mam na liście dzisiaj jeszcze parę rzeczy, które chciałabym zrobić i mam nadzieję, że mi się uda.